Ministerstwo Zdrowia tnie wydatki na leczenie hemofilii, czyli choroby krzepnięcia krwi. Tnie siekierą, bo nakłady na ten rok zostały zmniejszone o połowę z dwustu pięćdziesięciu do stu dwudziestu pięciu milionów złotych. To groźne nie tylko dla zdrowia, ale i dla życia chorych, ostrzegają lekarze. O całkiem dosłownym psuciu krwi pacjentom. Małgorzata Wiśniewska.
Paweł jest studentem Wojskowej Akademii Technicznej. Pierwszy raz spotkaliśmy go jedenaście lat temu w szpitalu. Miał podawany czynnik krwi po niewielkim urazie.
Jak się uderzę, to y, mam wylewy.
Po latach choroba jest tak samo trudna jak w dzieciństwie.
Wszystkie krwawienia są bolesne, ponieważ e, każda minuta e, występowania krwawienia przynosi coraz większy ból, a każde krwawienie dodatkowo niszczy stawy.
Paweł mógł jednak rozpocząć studia i niezależne życie, co dla innych kilka lat wcześniej nie było takie proste.
Dzięki temu, że teraz czynnik mamy dostępny w domach, nie muszę z każdym razem jechać do szpitala i tracić czas, aż zostanie mi tam udzielona pomoc.
Mieć zapas czynnika krzepnięcia krwi w domu i możliwość podania go natychmiast po urazie to coś, co jest oczywiste od dawna dla pacjentów w całej Europie. Kilka lat temu o tę możliwość dla pacjentów w Polsce walczył Bogdan Gajewski wspólnie ze Stowarzyszeniem Pacjentów. Sam doskonale wiedział, czym grozi brak takiej szansy.
Właściwie niczego nie mogłem być pewny, bo brak leków mógł sparaliżować moje działania. Mogłem zostać nagle w, w sytuacji trudnej, poważnego krwawienia.
Zaczynamy ciąć.
Teraz pacjenci i lekarze z przerażeniem przyjęli informację, że w tym roku Ministerstwo Zdrowia przeznaczyło sto dwadzieścia pięć milionów złotych. To jest dokładnie o połowę mniej niż wynika z przyjętego trzy lata temu planu.
Ministerstwo wyraźnie powiedziało, musimy szukać oszczędności. Tniemy o połowę, tak? Jeśli mówi się o sumach około stu dwudziestu milionów złotych, no to licząc, prawda, ile zostało w programie zapisane na ten rok, prawda, no to okazuje się, że od czerwca nie będziemy mieli leków.
Resort nie chciał się nam wytłumaczyć z kontrowersyjnej decyzji. Przysłał jedynie pismo.
Plan finansowy i przeznaczone w nim środki na zakup koncentratów czynników krzepnięcia mogą być zmieniane w miarę obserwowanych potrzeb.
Wiadomo jednak, że kiedy budżet na leki jest ograniczony, nie można zrobić zapasu leków, a lekarze muszą podejmować decyzję, komu odmówić leczenia.
Jeśli podamy go za mało, prawda, leczenie jest nieefektywne. Będę musiał powtórzyć iniekcję, prawda, następnym razem i w tym momencie będę podawał dwa, a może trzy razy więcej.
Może także dojść do sytuacji, że kiedy zabraknie leku i trzeba będzie rozpisać nowy przetarg, jego dostawa będzie wstrzymana. Chorzy na hemofilię mówią, że w ciągu ostatnich lat ich życie zmieniło się tak, jakby wyszli ze średniowiecza. Teraz boją się, że do tego średniowiecza znów wrócą. Tylko leczenie powikłań będzie znacznie droższe. Małgorzata Wiśniewska, Panorama.